Siemaneczko widzowie, z tej strony Mateo. Witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. I od razu wam mówię, wczoraj nie było odcinka, czyli dzisiaj, tak jak to nagrywam. Po prostu ból zęba mi nie pozwolił nagrać tego odcinka i niestety tak to wyszło. Bo no niestety jak tak ząb mnie bolał po prostu pół twarzy, to, to mnie bolało. Nie dało się nic z tym zrobić. Już na szczęście jest ogarnięte, jest lepiej, więc mogę dla was nagrywać. Tego nawet, nawet dla was, jeżeli ktoś, ktoś wsłuchał się, to, to będzie wiedział, co, będę, co będę nagrywał. Jak ktoś się nie wsłuchał, to nie będzie wiedział. Nawet dla was z tego mojego projekciku nie, nie nagrywałem, nic tam nic nie robiłem z tym, bo, bo po prostu, no mówię, dało mi się to we znaki, ten ząb, i naprawdę było ciężko. Ale w tym odcinku myślę, że zrobimy sobie farmę. Tylko wiecie co, ja chciałem zrobić sobie taką coś, ale automatyczną. Kiedyś coś takiego robiłem. I całkiem fajnie mi to wtedy wyszło. Użyjemy tych desek. Zrobić sobie ze cztery pistony. trzy, cztery, tak się chyba pistony robiło. Tak, okej. Dobra, to możemy powrzucać sobie z powrotem. Wiecie, to też powrzucam. I jedzenie też mam tutaj, dobra. Pójdziemy w kimę, bo się noc robi. A ja w nocy nie lubię tutaj latać. Znaczy, wiecie, jakbym chciał sobie expić, no to wiadomo, że w nocy latał, ale nie potrzebuję tego teraz. Wrzucimy sobie w sumie dwa staki, niech się... Czy co, nawet wrzucimy sobie z cztery staki. W tym czasie będziemy sobie ogarniać jakby powiedzmy podstawy tej farmy, to wtedy będą nam się przepalać te wszystkie graty. My sobie moty-, motyczkę i nasionka sobie wezmę w razie czego, żeby mieć, i dirta sobie jeszcze wezmę. Dobra. Dobra, może zrobimy gdzieś tutaj sobie. Tylko wyczyszczę tutaj wszystko, by tu żadnej trawy nie było, bo będzie mnie irytować ta trawa.
Dach sobie kiedyś zrobimy jeszcze. Do, do domku naszego. Nie wiem jeszcze kiedy, ale sobie zrobimy. E, jeszcze tak, poczekajcie, jeszcze potrzebuję wiaderko wody. O, będą potrzebne cztery w sumie wiaderka, ale nie będę robił cztery wiaderka, bo nie są według mnie potrzebne teraz. Nie potrzebuję ich aż tyle. E, I tak. Tu gdzieś to się będzie kończyć, więc... A dobra, bo nie ma wody. Dobra, to zrobimy inaczej. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Robimy na, na siedem sobie zrobimy, dobra. Dobra, i tu będą kolejne bloczki szły. trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem. A tu muszę sobie to poszerzyć do dwóch. Dobra. Tu będą właśnie kolejne. Tu już nie. Tu sobie to też sobie ogarnę tak, jak powinno być. Chciałem nową klawiaturę, jest taka czuła, te przyciski tak leciutko chodzą i nie mogę się w ogóle przyzwyczaić do tego i cały czas wciskam A. Już y, grałem w różne gry i kurczę, właśnie cały czas te A wciskam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tak naprawdę tyle nam wystarczy, więcej nie będę potrzebował tutaj. Dobra. Teraz tak, będę potrzebował w ten sposób, w ten sposób. No w sumie tutaj to może inaczej ta woda iść, no, nie musi być aż tak idealnie. Dobra, tu sobie jeszcze tylko wodę zrobimy, żeby była.
Dobra. Czemu są lagi na... Czemu są lagi na serwerze? Czy tak się wydaje, że są lagi na serwerze? Dobra, idę sobie po jakiś, kurczę, budulec. Jakieś zaraz muszę płytki sobie jeszcze porobić. I wydaje mi się, że w sumie mam w ogóle bardzo mało kobla. Niedobrze. Bardzo mało kobla mam. Nie, nie, nie podoba mi się to ogólnie. Tak, tu będę chciał na pewno zrobić sobie z pół płytek. Nie, nie tak. Nie. A na tej wersji już się chyba, już to, już to działa. Dobra, okej. Dobra. Czyli tu nie muszę robić wyżej. Klocek wyżej, dobra. Nie pamiętałem właśnie, czy to tutaj działało, czy nie. Dobra, jak działa, to fajnie. No, tu czemu nie ma wody pod tym? A, bo tutaj tak jakby ja nie stawiałem na samym końcu tych źródełek, że tak powiem. Nie, bo się wylało. Nie. Nie o to chodziło. Dobra, teraz postawimy sobie tutaj cyk. I ja mam pomysł już. I tu będzie cyk. Tu schodki zrobione. Dobra. I mi czterech zabrakło. No tak myślałem, że mi czegoś zabraknie. Zawsze mam tak, że mi czegoś zabraknie. Więc lecimy sobie. Zrobię jeszcze sobie raz płyteczki. Teraz tak, tu mam kamienne cegły, mam jakieś szkło, to sobie weźmiemy. Eee, o, tu się ładnie wszystko przepala. Cyk, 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 dobra. Wiem, że to pewnie będzie mało efektywne i na pewno lepiej można to zrobić, ale ja, ja jestem ja i mi wystarczy takie coś. Ja więcej nie potrzebuję. Teraz tak, e, będzie tak i tu będą pistony. To muszę zniszczyć bodajże.
Dobra. Kurczę, wiecie, tak nie mam aż, nie pamiętam dokładnie, jak ja to wtedy robiłem i muszę teraz to sobie przypomnieć aż. Boki to może zrobimy ze szkła, tylko wtedy będę potrzebował więcej trochę. Wiecie co, to pójdziemy sobie najpierw, najpierw sobie, sobie pozbieramy troszkę yy, troszkę piasku. Boki będę chciał zrobić ze szkła. A w tym czasie jak będzie się piasek przepada, będziemy mogli budować. Więc, więc fajnie właśnie będzie pod tym, pod tym względem. Piachu na pewno się trochę przyda, bo będę chciał to robić z bloków, nie z tych szyb, tylko właśnie z bloków szkła. Dlatego, dlatego trochę się tego przyda jednak. By zrobić wszystko ładnie, żeby ogarnąć. Dobrze, mamy właśnie pustynię blisko, więc łatwo się to zbiera. Jak nie było pustyni, to weź, weźcie teraz, szukajcie tego. Nawet by trzeba było po tych, po, po jeziorkach chodzić, szukać. I tylko tam to w sumie było. Ciężko by było znaleźć gdzieś. Ja wam ten odcineczek nagram, będzie akurat. Hmm, może go podzielę na dwie części. I ten. Będą zawsze dwa odcinki na kanał różne. Ile? Ze, ze trzy staki zbiorę. Zrobię tak. Będę widział, kiedy trzeci stak się wbije. No, pewnie podzielę to na dwa odcinki. Myślę, że w jednym to ja się nie wyrobię, żeby zbudować całą tą, tą, tą farmę. Jeszcze będzie trzeba zagrodę naszych koni zrobić, bo sobie na razie łażą, jak mi się podoba. Więc trzeba będzie to ogarnąć też dla nich, żeby mi gdzieś nie uciekły. Cyk, cyk, cyk. Nie mam już więcej kamienia, czy z tego nie mam, dobra. No to, nie, mam tu osiem, no dobra, mam osiem kamieni. Myślę, że dwa kamienie mam tylko. Znowu się noc robi. Nie mam żadnego oświetlenia tutaj nawet. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra, poczekamy już do nocy, pójdziemy sobie spać. I zaraz będziemy szli kontynuować robić właśnie farmę naszą.
Mamy nowy dzionek. Który to już dzień jest? Czekajcie, gdzie to był dzień? Muszę poszukać. Nie pamiętam. Gdzieś dało się sprawdzić, który to jest dzień nasz. Ale nie wiem. Nie pamiętam. dziewiętnasty dzień, dobra, jest. To jest nasz dziewiętnasty dzień już na tym kurczę świecie. I tak. No, trzeba będzie tu porobić ściany. To wiadomo, najpierw to robię taki szkic, tylko potem to jakoś sobie ładnie przerobię. By to jakoś tak całkiem przyjemnie wyglądało. Gdzieś właśnie taką farmę robiłem, gdzieś tam na jakimś serwerze nawet. I no, powiedzmy, że mi się spodobał. Podobała mi się ta, ta farma jakoś tak. Jest taka całkiem przyjemna. Tu w sumie nie, to w sumie jeszcze trzeba tutaj szerzyć, bo tu, będzie, tu będą jeszcze hopery. Będą hopery jeszcze, no zrobimy sobie od razu cztery hopery, żebym nie zapomniał. Bo potem się zapomnę i, i tak właśnie to się skończy. No jedno to i, i żelazo było potrzebne do hopperów, z tego co ja pamiętam. To zrobimy z podwójnych. Tak się robiło, dobra. Mamy hoppery. Sobie je tutaj ustawimy. A to jeszcze dwie skrzynki potrzebuję w sumie. Znaczy w sumie to cztery skrzynki, bo dwie, dwie duże. A więc jeszcze drzew, drewno potrzebuję. Wyjdą trzy. Jeszcze, jeszcze jedna. Dobra. I idziemy to ogarnąć. To tak. Tutaj zrobię sobie, żeby było widać, że też jest zrobione. To lubię jednak, jak, jak te wszystkie detale tutaj są. I nie tak skrzyneczka. Połączył się? Połączył się. Fajnie. Połączył się też. I okej, to będzie tak. Eee, tutaj też musimy sobie od razu zabudować ładnie jakoś.
Tu jest no woda. Więc tu jeszcze trzeba to zrobić. No będzie tak. O, i tu będzie tak. Dobra. Mm-hmm. No to chciałem zrobić tak, żeby szło i żebym może tutaj miał jakiś, jakąś dźwignię. Jakby to ogarnąć. To będę musiał pomyśleć, bo ja z redstone nigdy nie byłem dobry. Muszę to jakoś pomyśleć, jak to zrobić, żeby to właśnie fajnie wyszło. Na razie dotąd tylko zrobię szkło. Dobra, na razie więcej nie mam. Eee, teraz tak, teraz tak, teraz tak, teraz tak. Możemy w sumie za zacząć, albo nie, jeszcze nie będę sadził, bo będę to niszczył. Tu cały czas się kręcę. Hmm. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jak ja to, jaki ja mam tu zamysł, żeby jak to zrobić? Jajko rzucimy. Chyba nic się nie wykluło z tego jajka. No, definitywnie nie. Dobra, na razie poczekam, aż się przypali ten, a my w tym czasie sobie zrobimy biblioteczki jakieś, bo widzę, że coś tam porosło. W tym czasie jak się przypalają jeszcze. Jezu. Kom, czemu mnie straszysz? Nie lubię czasem, jak to z chroma jakieś powiadomienia nagle wyskakują. To jest czasem tak głośne. Tu mam sześć, tam na dwie biblioteczki. No tak, tu mam jeszcze arbuza, ale arbuza to nie będę sadził. Jeszcze marcheweczki. Marcheweczki no będę chciał zasadzić sobie. Cyk, cyk. Akurat, dobra. Który level? dwudziesty ósmy. No to jeszcze, jeszcze dwie biblioteczki, jak się uda zrobić, to będzie super. A, dobra. Cyk. To wrzucę tutaj i na razie dobra. Zobaczymy, jak tam szkło. Fajnie, już jest prawie wszystko przepalone. Lecimy dalej.
Dobra. Dobra, dobra. Okej. No to będzie na trzy nawet. Tu jest tak jak chciałem i zaraz zrobimy, powiększymy sobie tą stronę. No jeszcze dach chciałem na pewno zrobić właśnie ze szkła. Będzie taka coś a la szklarnia to będzie. Dobra. Dobra, dobra. Teraz tak, jak to dalej tu będzie? Na pewno tutaj ścianki muszę dokończyć. Hmm. Może na razie bez tego, bo tu będę potrzebował jeszcze wodę wlać, a to dopiero jak już pistony będą stały. Więc jeszcze chwila. No i dobra, w tym odcinku zakończymy na tym. W kolejnym dokończymy sobie farmę. Ja zaraz sobie z tym redstone się pobawię, żeby na odcinku tego zrobić, bo to mi zajmie chwilę. Niby to będzie proste, ale ja bardzo dawno nie grałem i nie robiłem nic właśnie z redstone'a, więc, więc zobaczymy. Sobie sam to ogarnę i po prostu pokażę wam potem na odcinku. Więc yy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!